Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Dying Light. Wracamy do Dying Light, idziemy spotkać się z Jade. Dla mnie jest to powrót po ponad dwutygodniowej przerwie od nagrywania, więc wybaczcie, jeżeli będę trochę zardzewiały, jeżeli chodzi o moją grę, ewentualnie o mój komentarz. No i cóż, wydaje mi się, że idziemy spotkać się z Jade do budynku z biało-czerwoną flagą na dachu, więc mały przysmak dla nas Polaków. Dla wszystkich tych, którzy mówili mi, zbuduj sobie kotwiczkę, tak zbudowałem pomiędzy odcinkami, więc jest okej. Wydaje mi się, że zejdę sobie na poziom ulicy, pomyślę, jak wejść do tego budynku. Okej, albo i nie pomyślę. Może tędy? No tak, okradnijmy właściciela domu. Halo? Tutaj nic.
Boże. Jade! Jade!
Co stanie się ze skorpionem, jeżeli odetniesz mu żądło?
Troy, tu Crane. Rais porwał Jade i... są w jakimś muzeum. Wiesz może, co miał na myśli?
Muzeum? Tak. Rais używa go jako głównej kwatery. Crane, nie możesz tam iść. To miejsce powstało jako twierdza. To pakowanie się w paszczę lwa.
Doskonale wiem, że czeka mnie tam gorące przyjęcie. Ale musi być sposób, żeby się tam zakraść, jakoś ich zaskoczyć.
Niech pomyślę. Eee, może Tarik? Jest kustoszem muzeum. Powinien co nieco wiedzieć o dawnych lochach twierdzy.
Dobrze, pogadam z nim.
No dobra, szukaj budynku z ogrodem na dachu. Tam znajdziesz Tarika. Aha, i jeszcze jedno. Jeśli dasz radę, poszukaj nowej broni. Przyda ci się.
Okej, myślę, że dam radę. Generalnie nie mam już mojego korka, który zepsuł się gdzieś pomiędzy odcinkami. Czy w tym momencie ściga mnie Viral? Wydaje mi się, że tak, jednak ucieczka jest dużo prostsza. Dobra, poczekamy na niego, aż wejdzie na dach. Witam. Przeszukajmy ciało, no i cóż, idziemy do Tarika, który teoretycznie ma nam umożliwić wejście do muzeum, ponieważ był on jego kustoszem. No i tak jak powiedziałem, poruszanie się przy pomocy kotwiczek jest znacznie prostsze. sto osiemdziesiąt metrów, damy radę.
Może tam? Od razu zlikwidujemy sobie tego jegomościa. Albo i nie, ponieważ on spadnie na dół. Mam nadzieję, że używanie kotwiczek nie będzie uznawane za niektórych z was jako cheaterstwo. Tak jak miało to miejsce z korkiem. Tak jak powiedziałem, korka w tym momencie nie mam. Jeżeli znajdę odpowiednią liczbę zasobów, w tym momencie korek sobie zbuduję. Nie będę ich jednak szukał specjalnie. Wydaje mi się, że to może być miejsce, w którym mieszka Tarik. Ogrody na dachu. Halo?
Tarik?
Czego chcesz? Nie mamy tu nic poza odrobiną jedzenia.
Spokojnie, przysłała mnie Troy.
Troy, dzięki Bogu. Odkąd znalazłem tego dzieciaka, cały chodzę z nerwów. On nie ma nikogo, a ja nie wiem, jak zajmować się dziećmi, wiesz.
Nie dlatego tu jestem.
Ale Troy obiecała, że kogoś przyśle.
Muszę się dostać do muzeum.
Do muzeum? Ale Troy mówiła, że ktoś przyjdzie pomóc. Obiecała.
Spokojnie, Tarik. Powiedz mi, jak się dostać do muzeum, a pomogę ci rozwiązać ten problem.
Rais rządzi w muzeum. Zabije cię na miejscu.
Dlatego nie może mnie zobaczyć. Troy mówiła, że byłeś tam kustoszem i że jeśli ktoś wie, jak się tam zakraść, to ty. Zatem?
Masz może sprzęt do nurkowania?
Nie.
Szkoda, jest wejście pod powierzchnią szmaragdowego stawu, ale tam jest ładny kawałek do przepłynięcia pod wodą. Bez sprzętu najpewniej utoniesz.
Najpewniej to nie na pewno. Więc zaryzykuję.
Myślę, że damy radę. Generalnie, o ile dobrze pamiętam, Troy mówiła coś o poszukiwaniu nowej broni. Ja to sobie odpuszczę, ponieważ wydaje mi się, że moja broń, którą posiadam, będzie wystarczająca. Mam trochę amunicji dodatkowo. Jak zawsze będę w stanie zebrać amunicję od ludzi Raisa. Dobra, gdzie teraz? Wprost przed siebie. czterysta siedemnaście metrów. Czy mogę z liny zeskoczyć kotwiczką? Na przykład...
Myślałem, że jestem sam, kiedy nagle usłyszałem jakiś...
Na przykład nie mogę. Dobra, wynieśmy się z tego tłumu. Nie wiem, gdzie słyszałem człowieka Raisa. Nie chcę z nim się jednak w tym momencie bawić. Witam. Nie, nie, nie tak miało to wyglądać. Są części metalowe, więc zbieramy na kolejnego korka. Tak wiem, zdaję sobie sprawę, ktoś mówił mi o mieczu Excaliburze prawdopodobnie. Jak na razie odpuszczę sobie poszukiwanie go. Po pierwsze, znajduje się on w drugiej części miasta, po drugie, prawdopodobnie spowoduje kolejną falę hejtu.
dwieście metrów, ktoś jeszcze? Cześć! Dobra, spokojnie będę starał się trzymać dachów, a przynajmniej nie zeskakiwać na same ulice, które roją się w tym momencie od naszych przeciwników oraz ludzi Raisa. Dobra, ta dramatyczna muzyka, czy to chodzi o ciała? Teoretycznie mógłbym ich zesnajpować, odpuszczę sobie to na razie, bo jedyną rzeczą, którą będę w stanie od nich dorwać, jest prawdopodobnie duża ilość amunicji. Muzeum znajduje się tam, więc może na dół tędy. Doskoczę? Doskoczyłem. Dobra, wydaje mi się, że spokojnie mogę zejść sobie tutaj. Halo, witam. Okej, to może być problem. Dodatkowo mamy tego kolegę. Jeden padł, zajmijmy się dużym misiem. Nie mam korka, więc będę musiał radzić sobie zwyczajną bronią. Wydaje mi się, że podejście oraz odskok powinny działać w miarę okej. Fuck, viral. Dobra, wykończmy to coś, zanim to coś wykończy nas. Padł. Nie chcę używać w tym momencie broni palnej, ponieważ sprowokuje ona jeszcze więcej virali. Właśnie tak, jeden z nich oberwał młotkiem. Jeszcze ktoś? Dobra, został duży miś. Jakim cudem oberwałem z takiej odległości, nie jestem do końca pewien. Bardzo interesuje mnie ta skrzynia. Normalnie odpuściłem sobie tą walkę. Jednak skrzynia z napisem Rais jest strasznie intrygująca. Dobra, spróbujmy zaś go od tyłu. Jakieś resztki. Metalowe części, tak jak powiedziałem, zbieramy na kolejnego korka. On w tym momencie nie do końca załapał, gdzie jesteśmy.
Dobra, kolejny, serio? Wydaje mi się, że oni przychodzą tak czy inaczej, nawet jeżeli nie atakuję bronią palną. Więc być może warto byłoby przełączyć się na coś w tym stylu i bacznie obserwować mapę. Dobra, ty co? Jest kolejny viral. Dobra, tego nie było w planach.
Potrzebujesz nowego sprzętu, stary?
Dobra, nie jesteśmy daleko. Chciałem w tym momencie zastanowić się nad wycinaniem części, jednak jesteśmy sto osiemdziesiąt metrów od tego miejsca, praktycznie rzut kamieniem. Przeskoczymy przez płot, będziemy po drugiej stronie. Ja naprawdę chcę zdjąć tego misia. Rozumiem, że on w tym momencie ma full healthu. Jednak strasznie intryguje mnie skrzynia z napisem Rais. Może jakimś cudem uda mi się otworzyć bez zabijania go? Dobra, poszedł sobie. A to ciekawe. A w środku dużo broni, amunicji, karabin snajperski. Albo i nie. Dobra, idziemy do Raisa. Rozumiem, że jest to jedyna skrzynia, którą możemy przeszukać. Nadal pozostaje problem, jakim cudem dostaniemy się do środka, jeżeli musimy wpłynąć. Kustosz mówił, że naprawdę przydałby nam się zestaw do nurkowania, takowego nie posiadamy. Rozumiem, że wejście znajduje się centralnie przed nami, a właściwie troszkę pod nami. To był błąd. Okej, oni postanowili wstać, więc ja może się stąd po prostu zabiorę. Chodźmy odnaleźć wejście do muzeum. O ile dobrze pamiętam, zombie w tej grze nie potrafią pływać, więc jest okej. Jesteśmy w miarę bezpieczni. Pytanie brzmi, gdzie jest wejście? Czyżby tam? Albo i nie. To jest tylko cień.
Może gdzieś tutaj? Dobra, jest wejście. Wydaje mi się, że nabrałem wystarczająco tlenu. No i cóż, spróbujemy nie utonąć. Jestem prawie pewien, że spotkamy jakieś pływające zombie, które oczywiście nie będą w stanie nas zaatakować. Powoli zaczyna kończyć mi się tlen, co może być problematyczne. Może jakaś poduszka powietrzna? Właśnie tak. Pytanie brzmi, gdzie teraz? Czyżby to tyle? No cóż, wydaje mi się, że wdarliśmy się do muzeum. Jak na razie nie do końca widzę, co się dzieje przez wodę, która zasłania mi mój widok. Chyba tak, zdecydowanie jesteśmy w garnizonie Raisa.
Troy doskonale wiedziała, o jakie muzeum chodzi Raisowi. Ten budynek był pierwotnie twierdzą i teraz jest najsilniejszą placówką Raisa w sektorze Zero. Muszę dostać się do środka, zanim Jade poważnie ucierpi. Albo zginie, albo gorzej.
Dobra, ja nie pisałem się na żaden garnizon, to miał być muzeum. Na wszelki wypadek już wyjmę sobie broń. Czyżby kolejny kawałek do przepłynięcia? No tak, zdecydowanie tak, więc pod wodę. No tak, można było się tego spodziewać. Mam nadzieję, że nie spotkamy zombie ryb. Czyżby tędy? Oj, wydaje mi się, że ta część może być trudniejsza do przepłynięcia. Jak na razie nie widzę końca. Ewentualnie istnieje opcja, że ominąłem jakąś część, gdzie mogłem nabrać tlenu. Dobra, jesteśmy. A przynajmniej jest tlen. Jak dotychczas byłem prawie pewien, że któryś z nich się w końcu ruszy. No i albo mnie złapie, albo przynajmniej narobi mi stracha. Jak na razie pływają sobie bezwładnie po okolicy. No cóż, teoretycznie, o ile nam wiadomo, zombie nie potrzebują tlenu.
Tak przynajmniej mówi moja wiedza o zombie. Mam nadzieję, że jest to już ostatni kawałek, gdzie musimy coś przepłynąć. Mam też nadzieję, że właśnie nie ominąłem części, gdzie powinienem zabrać tlen. No bo jeżeli tak, to będzie słabo. Okej, jest tlen. Mało brakowało.
Boże, moje płuca.
No cóż, Tariq mówił, że nie będzie łatwo.
O szlak, nie! Nie teraz!
Delikatnie zapomniałem o tym małym szczególe, że nadal jesteśmy zainfekowani.
Troy?
Słyszę cię.
Jestem w środku.
To była ta łatwa część. Zdajesz sobie z tego sprawę.
Beznadziejnie podnosisz na duchu, wiesz?
Nie od tego jestem, ale powodzenia.
Jak to przemęczenie? Jak nie mogę używać kotwiczki? Mam nadzieję, że trzymanie się górą jest dobrym pomysłem. Czyżby znowu na dół? Na początek spróbuję sprawdzić sobie górę, jeżeli nie, no to cóż, będziemy musieli przepłynąć kawałek jeszcze raz. Okej, chyba trafiliśmy w dobre miejsce. Witam.
O kurde.
Jeszcze ktoś? Na wszelki wypadek przeszukamy ciała, zabierzemy broń. No i cóż, wydaje mi się, że udało mi się dorwać jedyną dwójkę, która tutaj była i prawdopodobnie jesteśmy w końcu w garnizonie Raisa. Ja sobie przeszukam całe to miejsce na wszelki wypadek, gdybym miał znaleźć tutaj coś ciekawego. Na przykład na scenie. Nope. Dobra, idziemy dalej.
Znów się widzimy. Poprzednim razem zabrałeś coś mojego. Teraz ja zabrałem coś twojego.
Już za późno na targi, Rais! Wyjdę stąd z Jade! Albo z twoją jedyną już dłonią! Zastanów się!
Nie możesz żądać oddania jej, Crane. Musisz wykazać zaangażowanie.
Do ataku!
Dobra, dlaczego myślałem, że to będzie zasadzka? Dużo kolumn. Wycofajmy się do jakiegoś rogu. Rozglądnijmy po okolicy.
Podoba ci się?
Nie do końca. Czy to granat? Dobra, coś eksplodowało w okolicy.
Rozwalić go!
Ruszmy się na drugą stronę, zacznijmy eliminować.
Zostawcie go mnie!
Jeden pada. Nie do końca wiem, ilu przeciwników mamy. Widzę kolejną dwójkę. Dobra, to był błąd. I dlaczego on mnie oberwał? Jest i granat.
Giń, skurwysynu!
I jeszcze jeden gdzieś w oddali. Mam nadzieję, że będę miał czas na pozbieranie amunicji oraz broni.
Najwyższy czas!
Witam.
Tylko na tyle cię stać? Mogę tak cały dzień!
Ktoś jeszcze? Słyszę kroki. Dobra, jeden prawdopodobnie jest na balkonie nade mną. Dwójka jest na balkonie nade mną. Obrywam od kogoś z tej strony. To obrywam strasznie. Gdybym tylko mógł pozbyć się jakimś cudem tej szyby. No nie, tak nie.
Mam cię, chuju!
Przenieśmy się na drugą stronę. Jak na razie nie do końca widzę, kto mnie atakuje i skąd.
Mam cię, chuju.
Dobra, nie do końca mnie masz, bo ja zdecydowanie cię nie widzę. Dobra, tutaj jesteś. Serio nie mogę strzelić przez szybę?
Tu jesteś.
Gdybym tylko wiedział, gdzie ty jesteś. Dobra, jeden padł.
Nie!
I jeszcze jeden teoretycznie gdzieś na balkonie przede mną. A następnie kolejny gdzieś tam. Mogę się dostać na górę? Oczywiście nie. Nie mogę używać kotwiczki, bo czemu? A właściwie, bo po co?
Myślisz, że szybki jesteś?
No myślę, że tak.
Biedna Jade jest taka samotna. Ona czeka na ciebie. Przyjdź tu po nią.
Spokojnie, zaraz przyjdę. Wystaw głowę. Dobra, sprawa załatwiona. Ja wracam na środek. Przeszukać sobie całą salę. Może na początek to ciało. Oraz chyba jeszcze jedno gdzieś w okolicy. Tyle karabinów na sprzedaż. No cóż, nie do końca tutaj. Karabin wkomponowany w szybę. Jeszcze coś? Dobra, jeszcze trochę amunicji, której nie mogę zebrać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja to sobie tutaj przerwę, ponieważ przypuszczam, że rozmowa bądź walka z Raisem trochę potrwa. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!